Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja tutaj chciałem złożyć taką interpelację, którą w tej chwili pragnę przeczytać. Mam nadzieję, że wszyscy do tego tematu podchodzimy tak samo. A mianowicie, interpelacja radnego kierowana jest do Zarządu Powiatu Sanockiego, Przewodniczącego Rady Powiatu Sanockiego, Przewodniczącego Komisji Zdrowia, Rodziny i Polityki Socjalnej Powiatu Sanockiego. Czego dotyczy? Powołania zespołu do spraw organizacji działalności wspólnej jednostek powiatu sanockiego i innych instytucji, której celem byłaby pomoc oraz działalność na rzecz osób z problemami natury psychicznej, ze szczególnym uwzględnieniem dzieci, młodzieży oraz osób młodych z terenu powiatu sanockiego. Szanowni Państwo, analizując obecną sytuację społeczną, chyba każdy z nas odnosi wrażenie o rosnącej fali zaburzeń psychicznych oraz słabno, słabości emocjonalnej coraz większej grupy ludzi, szczególnie młodych. Nie odkryję tutaj niczego nadzwyczajnego, iż lekarze, psychiatrzy, psychologowie, socjologowie, terapeuci biją na alarm, informując o słabnącym społeczeństwie właśnie w tym aspekcie. Niestety, mimo iż jesteśmy już w dwudziestym pierwszym wieku, temat ten nadal jest tematem wstydliwym, bagatelizowanym, który w oczach niestety dużej grupy społecznej nie wymaga interwencji. Według mnie jest to katastrofalnym dla społeczeństwa błędem. Stąd też w moim odczuciu do wielu tragedii mogłoby nie dojść, jeżeli na odpowiednim etapie danej jednostki chorobowej czy zaburzenia byłaby, byłby możliwy kontakt z osobami, które potrafią zdiagnozować i leczyć tego typu schorzenia. Jednostki chorobowe w tych schorzeniach zabijają bądź w najlepszym przypadku ubezwłas-, ubezwłasnowolniają daną osobę bardzo powoli. Niektóre są leczone, ale ze względu na wstydliwość tematu dotarcie do niektórych osób musi odbywać się drogą, inną drogą niż samo zaangażowanie danej jednostki. Częstokroć osoby takie szukają pomocy i nie potrafią znaleźć chociażby ze względu na fakt, iż chcą zachować anonimowość, gdyż boją się tak silnego w naszym społeczeństwie piętnowania, nazwijmy to, funkcjonujących inaczej i odrzucenia. Moja interpelacja ma na celu podjęcie tematu powołania takiego zespołu fachowców, który w oparciu o nasze szkoły średnie, szpital, poradnię psychologiczno-pedagogiczną P C P R przygotuje program reagowania i profilaktyki dotyczącej tej właśnie płaszczyzny życia społecznego w powiecie sanockim. Z moich informacji możemy pozyskać na te cele fundusze z różnych źródeł i w ten sposób zintegrować działania różnych jednostek, nie zaburzając ich budżetów. Drodzy Państwo, wiem, że w tej krótkiej interpelacji nie wyczerpałem całego zagadnienia. Nie jestem fachowcem, ani nie mam dużego doświadczenia w tym temacie. Jednak myślę, że temat jest na tyle ważny i istotny, iż należy się nim zająć od zaraz. W podpisie Damian Biskup.